Siemaneczko, siemaneczko, tu Jaro. Witam was w kolejnej części Eurotrucka i nasze gabaryty Andre i Ruda. Słuchajcie, wiem, że pisaliście w komentarzach, żeby jechać Scanią teraz. Scania była ostatnio i ten, ale znalazłem dość ciekawego moda. Mercedes Actros, jak widzicie już. Na trzech osiach z tyłu, jedna podnoszona. Link do tego moda będziecie oczywiście mieli w opisie, nie? Powiem wam, no nie ma mocnego silnika, bo tam chyba 600 coś, nie pamiętam dokładnie teraz, najmocniejszy silnik. Ale dość ładnie wygląda ta ciężarówka. Widać, że jest dość taka przygotowana na dobre gabaryty. Malowania chyba są w niej 4 czy coś w tym stylu. No a z czym pojedziemy? No to zaraz się przekonacie. Oczywiście Ruda wam też mówi cześć, popatrzcie, ile słodyczy nakupowała. <clears throat> Więc podjeżdżamy pod nasz ładunek. Mamy radyjko, jakby nie było. Nie mamy dalekiego kursu, bo kurs jest gdzie nie wszedł bieg, widzieliście? I podjedziemy sobie pod nasz spychacz. 29 ton. Może być dość ciekawie, bo jak wiecie 600 konna powinna to uciągnąć, nie bez problemu. <clears throat> Wiedźmy tu ładnie. Pry. Jest zapięty. Zobaczmy, jak to nam wygląda. Rzut wstecznego. No, popatrzcie się. Dość ciekawy motyw. Dość ciekawy motyw. Konkretnie wyglądając, pozwolę sobie zrobić nawet tutaj zdjęcie, żeby mieć takie, o, eleganckie. No i co? Ruszamy, nie? Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No, ma mały opór. Traskę mamy chyba, jak dobrze pamiętam, to 200 coś kilometrów. Więc niedaleko, niedaleko. Zobaczymy, jak nam przebiegnie ta podróż. No opór czuje ta ciężaróweczka trochę. Czuję, czuję. Bo czuć to już i po... Ale przejechaliśmy rondo bezproblemowo, więc lecimy dalej. No słuchajcie, co? No piszecie dalej, hashtag jaka ciężarówka, co lecimy. No słuchajcie, wracamy z nagrywaniem na pewno jakoś ten, ale wpadłem na taki pomysł, że będziemy robić coś takiego, że w dni wolne Jeśli to będę miał dzień wolny, poniedziałek, wtorek, nie będzie żadnych odcinków, tylko będziemy po prostu mieli live'a tam te 2, 3, 4 godzinki i ten. A w dni, które będę pracował, to będę się starał wam wrzucać odcinki. Co wy na to? Tak samo w komentarzach. Śmiało tam, śmiało piszcie, co myślicie o tym pomyśle, nie? No. Link, tak jak powiedziałem na początku, wrzucę pod opis filmiku. Ten mod jest do pobrania z warsztatu Steam, więc wystarczy tylko zasubskrybować. Mod wam się sam pobierze. Naprawdę warto, warto, bo jak zauważycie, ciężarówka naprawdę fajnie wygląda, nie? Teraz jeszcze chciałbym znaleźć, gdzie ja mam włączanie kogutów. Tutaj nie. Tu też nie. Tu też nie. Tu też nie. Oczywiście obsługuję panel. Tutaj też nie. Łe, to też tym bardziej. No i kto mi powie, gdzie się włączało u mnie koguty? Łe! Tego chyba już nikt nie wie, gdzie to się włączało. A to było chyba na U, nie? Jak się nie mylę. To muszę chyba nie na U, I, U. U to jest oś. O, dobra, mamy. Mamy, żebyśmy jechali <clears throat> jak przystało na ten, nie? Z kogutami, bo ciągniemy jakby nie było gabary 25 ton. Ale powiem, że poświęcę tej ciężarówce troszeczkę więcej czasu. Pojeżdżę sobie nią troszeczkę. Zgasła nam. To niezłe. Tutaj mamy spokojnie. Ruda nakupowała, widzicie, słodyczy. Zredukuję go trochę, bo miał opór na ósemce nam tu nawet z góreczki ruszyć. I się tak nie powinno naprawdę. Na takim biegu, nie? O, PKS, widzicie? PKS nas próbuje wyminąć. Paj, wymija nas wariat. Na zakręcie. To niezły PKS. Tutaj nie wolno wyprzedzać, gościu normalnie.
Tu se może już wyprzedzać, nie? My tu spokojnie ze spychaczem jedziemy. A będzie nas wymijał, na pewno. Ja nie wierzę, że on odpuści, nie wyprzedza, nie próbując nas wyprzedzić normalnie. No i co? Po ETS-ie będziecie mieli operatora, po operatorze będziecie mieli straż pożarną, nie? Tak się postaram to nagrać. Jutro idę do pracy, więc jutro na pewno jakieś odcinki powinny powpadać. Więc powinno być wszystko cool. I tak jak mówię, no pomyślcie, czy to nie jest dobry pomysł. Wolne dni live'ik, a w dni, gdzie będę pracował, po prostu odcineczki ETS, operator, czy jakaś tam nowa gierka wleci tak samo. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł ze względu na to, że w dni wolne nie będę musiał po prostu siedzieć, spędzać, bo jak wiecie, to nagrywanie też zajmuje czasami trochę czasu i zanim ja to nagram, poskładam, wyrenderuję, to też mi mija. To tak bym wolał na przykład na dniu wolnym, wy wracacie, dajmy przykładowo o 3 do domu, ja o 4 się odpalam, lecimy sobie te 2, 3, 4 godzinki, jakiegoś farminga, ETS-a czy coś w tym stylu. I ten. I tak mi wydaje się, że to by było najlepiej. Pytanie na wczorajszym live'ie było, kiedy jakaś gra z widzami. No słuchajcie, to muszę na razie poogarniać wszystko, wiecie, że był taki tydzień przestoju, bo tu praca, tutaj różne rzeczy, więc na spokojnie ogarniemy wszystko i prawdopodobnie dzień się też nie zmieni. Nie zmieni się po prostu, czyli będzie to sobota, gdzie zawsze mieliśmy live z widzami, więc tak myślę, że tak zrobimy, nie? Nic nie będziemy kombinować, tylko po prostu tak to zostanie i ten. Ale kiedy? Oczywiście będę pisał na grupie na Facebooku, oczywiście linki macie w opisie. Zapraszam nowych do dołączenia. No i co? No myślę, że będziemy się widzieć teraz troszkę częściej. Mordki, naprawdę pokazaliście mi wczoraj na live, że pamiętacie o mnie. Bardzo miło mi było z tego powodu, więc za co piona, dzięki normalnie wszystkim. No i wybierzemy następną ciężaróweczkę, jaką pojedziemy. Tylko muszę znaleźć tak naprawdę <clears throat> jednego moda, który może ktoś z was ma na 3 osie do ciężarówek. Na chaina dokładnie, żebyśmy mieli 3 osie, nie dwie w ciężarówkach z tyłu. Szukałem dzisiaj rano, ale jakoś nie mogłem go znaleźć. Bo jednak na tych dwóch osiówkach to <clears throat> trochę ciężko się jeździ. Więc znajdę to, no i każda nasza ciężaróweczka coś w tym stylu będzie miała już 3 osie.
Będzie wyglądała jaka taka typowa ciężarówka do ciągnięcia gabarytów, nie? No, wyprzedza nas tutaj Władziu golfem. A to chyba Bronczek jechał. To chyba Bronczek, piątek, kurde, wysłowić się nie mogę. Piątka golf, to Bronczek nie wymijał, chyba robi za pilota. No, my mamy, słuchajcie, 294 km. Niedaleko. Traska przebiegnie na pewno jak najbardziej spokojnie, bo widzicie, lecimy z jakąś landóweczką. Spokój na drodze. Trochę zakrętów. Mam nadzieję, że się nie wywrócimy nigdzie. Tutaj trochę nacisnę po hamulcach, bo coś się rozpędził mi za bardzo. Że go ten gabaryt ciągnie w dół. Założone jest w tym Mercedesie 12 skrzynia. Fajnie się jeździ. Powiem wam, dość ciekawy mod. Dość ciekawy mod, chociaż nie ma, jakby tak powiedzieć, dużo modyfikacji związanych, no wiecie, z wyglądem ciężarówki, bo nie damy rady założyć nic więcej na przykład na przód, jeśli mamy założone to i plus hak na przodzie. Nie damy rady więcej założyć na tą ciężarówkę żadnego oświetlenia ani niczego z przodu, ze względu, że mamy hak, no ale to wygląda już tako profesjonalna ciężarówka, heavy, heavy, do ciągnięcia takich heavy ładunków, nie? Bronczek, no i co? Wyprzedzałeś? I co? No i będziemy dalej lecieli z ETS-ikiem, jak macie jakiś pomysł na ETS. Oczywiście mobilki na radyjku też będą. Dzisiaj popatrzę na te komentarze tam wasze i wybiorę jeden z komentarzy, kto pojedzie ze mną na tym multiplayerze, nie? Traskę się przejechać, nagrać odcineczek, nie? I wydaje mi się, że powinno być wszystko cool normalnie. Czekajcie, bo ona już tutaj górka i trochę nam pada. Nasza bestia. Tutaj belki Tana zrobił, widziałem wczoraj chyba na live'ie. To chyba przyjedzie zbierać, tylko takie jakieś duże te belki. Musiałem zwolnić trochę, bo czułem, że będziemy tu skręcać. Tu musimy ten zakręt troszeczkę. Tym Passatem to tam... No jak widzicie, daje radę, powiem, 600 koni. Bym się nie spodziewał.
To teraz sobie trochę w korku postoimy, jakby nie było, no ale widzicie, ładnie wygląda ona. Naprawdę bardzo mi się podoba taki wygląd tego Mercedesa. No ale chyba my dzisiaj nie wyjedziemy stąd. Serio? Że ja go wyminę zaraz tym pasem tutaj. Dobra, ruszył. Wow! Czekajcie, bo... Uuu, było ciężko, powiem wam. Raz nam zgasła. Widzicie? Ruszanie z ręcznego niełatwa sprawa. No ale już jesteśmy normalnie na szlaku. Mam nadzieję, że jak najmniej górek. I nie wiem, tak samo możecie, jeśli chcecie, a macie jakieś fajne, ciekawe mody na ciężarówki, a chcecie, żeby ta ciężarówka na przykład tą ciężarówką pojechał i ciągnął jakiś taki większy gabaryt, dawajcie linki w opisie. Ja te linki będę akceptował. <clears throat> I po prostu będziemy jechali daną ciężarówką, nie? Bo myślałem, że tak na tych standardowych to ten. Chcę teraz wgrać tą nową renówkę. Nie pamiętam, jaka to jest jej dokładna nazwa. Renault, wiem, że to jest wydany ten mod. Ten mod ogólnie miał być, ta renówka powinna być właśnie w 1.2.7, czy w którejś z tych wersji już powinna być oficjalnie, bo tak mówił SCS kiedyś, że po prostu ta renówka wejdzie normalnie w skład normalnych ciężarówek, tak, lecz... No i tutaj mieliśmy mały hamowanie silnikiem i strasznie jak my normalnie na port jedziemy. Przyczepa dość fajna. Kolega nam tu pojechał bębką. Jakąś łódkę wiezie.
A my dalej, 29 ton normalnie i leci, leci Mesiu, leci. W realu chciałbym się takim Mercedesem naprawdę przejechać. Bardzo, bardzo fajnie mi się podoba jego wygląd. Choć ten wyświetlaczyk taki mały na środku. Ile nam zostało do celu? 212, teraz prom. Więc... No i <clears throat> idziemy to, płyniemy. Wsiądź, wsiądź do promu. Wsiądź do promu. Kawa jest też, więc nie ma co ten. Jeśli będą jakieś przebicia na green screenie, to sorry, bo jest pogoda dzisiaj i słońce mi trochę pada na... Dobra. Na ręcznym to ja nie ruszę. Tutaj można spokojnie wyjechać. Mamy... Tu też. To nic nam nie jedzie. Więc na spokojnie. Już jesteśmy. Rądka małe. Więc troszeczkę będziemy musieli tu zawinąć. Ihu, i lecimy! Ruda spanikowana po ostatnim wypadku na live'ie. Widzicie, dalej jeszcze w szoku, ale kupiłem jej tyle słodyczy, że normalnie... Że przytyje trochę. No ile nam zostało tutaj? 24 km. Mam nadzieję, że spedycja chociaż będzie jakaś w miarę, gdzie będziemy mogli to zrzucić, bo jednak długość naszej ciężarówki plus długość przyczepy jesteśmy dłużsi niż normalnie, nie? I bardzo fajnie się jedzie normalnie. Ja powiem wam, że tak 60, 70 myślałem, że naprawdę ta trasa będzie Będzie długa jakaś taka naprawdę, bo mam nadzieję, że nie przewaliłem teraz, bo miałem chyba tam jechać prosto, ale widzę, że tu też mnie prowadzi do tego miasta, więc polecimy sobie tędy. Już jesteśmy. Muzyczkę też puściłem. Jak ona nas wygląda w nocy? A dlaczego jedziemy znowu bez kogutów? Marian. No ładnie się prezentuje, to trzeba przyznać. Jak widzicie, przyczepa tak samo ma swojego kogucika. To może trochę depnę, bo nas coś zwolniło do 60, a to 80 na... I tu zjeżdżamy na Malmo. Normalnie Malmo. Jak my chyba zawodowi kierowcy, co? I jesteśmy w Malmo. Nie wiem, gdzie mam to wyłączanie hamowania silnikiem, bo gdzieś to ustawiłem i wam powiem, teraz nie wiem gdzie. Na panelu i... Czy spedycja tutaj zaraz na ten. Elegancja Francja normalnie. Jak my tutaj normalnie konkretną furmanką lecimy. Powiedzieć wam coś? O, jest ok. Się tu trochę korek zrobił. No ale nie chyciliśmy nikogo.
O! Porządny, porządny kierowca normalnie. Albo i nie. Czekajcie chwilę, bo jakiś trabul mały. Gaśnie. No cholero, albo puszczasz. No spedycja może być też dość nieciekawa. Nie ta. Dalej jedna. Jeszcze, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Tutaj. Chyba za bardzo się złamałem, co wy na to myślicie? No i sprawdźmy. Popatrzcie się, jeśli tu ją zaparkujemy, dostajemy 160 experience'u. Potwierdzamy. Poczekajcie. Coś mi tu delikatnie nie gra. Dobra. Już wiem, dlaczego mi nie gra. Strefa rozładunku. <clears throat> Przejdę. Znowu zgasła. Widzicie, tak to jest, jak się nie jeździ dawno Eurotracka z gabarytami. Czekajcie, zobaczę sobie, jak ja się tutaj tym łamię. Chyba lipnie trochę to zrobiłem. I oczywiście, jak widzicie, ja robię parkowanie. <clears throat> No i co? Jak widzicie, udało się nam to zaparkować. Może nie jest to <clears throat> idealnie prosto, ale jest, nie? Więc co? Was zapraszam do obejrzenia tego filmiku. To co powiedziałem, piszcie w komentarzach, jaka następna ciężarówka, chyba że macie jakieś ciekawe mody. Wysyłajcie w linku pod filmikiem. Ja nimi będę jeździł. A teraz odpinamy naczepkę. Patrzymy, czyśmy coś uszkodzili. Doskonale. Zarobiliśmy trochę parkowania, trochę kasy, 50 tysięcy prawie. Grubo. 442 experience'u, więc nie jest źle. I tym oto <clears throat> ja i Ruda mówimy wam do następnego. Subuj, lajkuj, jeśli się podobało. I widzimy się na następnych odcinkach ZTS-a. Trzymajcie się, mordeczki. Elo!